Jak pani wspomina swoją współpracę z Natalią Janoszek? No nie mogę tutaj teraz y, pominąć tego tematu, ponieważ y, byłyście panie naprawdę blisko, spędzałyście razem y, dużo godzin. Y, I tak się zastanawiam, czy było na przykład coś, co wzbudziło pani niepokój, albo były jakieś takie momenty, że na przykład y, coś nie do końca się wydawało pani prawdopodobne, a co Natalia mówiła, jak to z pani strony wyglądało?
Znaczy ja miałam z Natalią em, taki moment, kiedy ona mnie odwoziła zaraz po pierwszych jakichś tam zajęciach, odwoziła mnie w pewne miejsce, bo e, poprosiłam ją, nie miałam auta wtedy i w tym samochodzie e, miałyśmy pierwszą rozmowę i ta rozmowa bardzo zapadła mi w pamięci, bo ja sobie em, jestem w stanie ocenić ludzi, którzy są totalnie prawdziwi, którzy są takimi słońcami, ludzi, którzy są łobuzami, też ich bardzo kocham, e, i też e, mrocznych, którzy są troszkę pokiereszowani. Ona mi do tej trzeciej grupy najbardziej pasowała. Nie wiedziałam dlaczego, nie umiem tego na pierwszych, sp- po pierwszym spotkaniu opowiedzieć, ale czu- czułam, że tam jest coś nie tak, że tam się coś nie składa.
A zgłaszała na przykład pani to produkcji, czy po prostu pozostawiła te swoje przeczucia e, tylko i wyłącznie dla siebie?
Zostawiam dla siebie, bo zdarza się tak, że uczestnik jest na początku troszkę zamknięty, udaje, coś przygrywa i dopiero po którymś tam e, odcinku, jak wchodzi zmęczenie, wchodzi ten moment, że no nie da się poudawać, nie da się niczego e, e, przykłamać, to wtedy em, otwierają się takie prawdziwe wrota. Dlatego daje się szansę wszystkim na początku, żeby zobaczyć, żeby dotrzeć do sedna, jacy oni tak naprawdę są. I to się też wydarzyło, jeżeli chodzi o Natalię, więc no nie, no nie, no w życiu bym nie pomyślała, że aż tak grubo e, tam się wydarzy.
Ale to, że miała pani jakieś e, przeczucia co do niej, to jest niesamowite.
E, Gdzieś myślę, że my e, bardzo pracujemy na energii e, uczestników. Tą naszą energię też, e, energia jest bardzo ważna w tej pracy, tak? Czyli gdzieś tam intuicyjnie wyczuwamy, w którą stronę możemy iść z danym uczestnikiem. Czy ja mogę na niego bardziej e, krzyknąć, czy no nie krzyczę, ale w tą stronę, czyli mogę mu coś powiedzieć takiego bardziej konkretnego, czy raczej go zagłaskać na śmierć. I to musimy wiedzieć, to jest energia. I tutaj, no mówię, no e, gdzieś tam się czuję tą energię od początku. Ha!
Jako osoba e, pracująca przy tym programie, czuje się pani poniekąd oszukana przez Natalię?
Nie, ja myślę, że no, na, naj, najbardziej to trzeba współczuć jej samej, no bo ona z tym musi teraz żyć, tak? Ona patrzy w lustro i tak dalej. Nie, ja się nie czuję oszukana. Ja e, pracowałam na e, jakby poziomie, e, na poziomie śpiewania. Natomiast jedna rzecz bardzo zastanawiająca i to nie, nie tylko mnie to zastanowiło, że osoby, Które dochodzą do wielkich sukcesów i są w programie, to są bardzo znane osoby często, one mają pewien taki rys charakterologiczny. One są mega e, e, i otwarte, i do pracy, i nie narzekają, i biorą wszystko na klatę, nawet jak im jest ciężko, to biorą to wszystko. A Natalia była osobą trochę, która e, przypłakiwała tam pewne rzeczy, to znaczy, e, że to nie tak, że tamto nie tak i tak dalej. To są takie rzeczy, które tutaj do tego rysu wielkich gwiazd mi totalnie jakby też nie pasowały. To jest coś, co się nie zgodziło. Ale no nie, no gdzie, no ja, ja, ja daję wszystkim i wymieniamy się energią, także wymieniłyśmy się na tyle na, energią na tyle, ile się dało, a ona z tym dalej musi sobie sama poradzić.
Pani zdaniem ona ma talent muzyczny?
To było też fascynujące na początku, bo no, mamy różnych uczestników i mamy tych, którzy rozwijają się bardzo szybko i mamy tych, którzy są nie do końca, ale ja myślę, że żyjąc w tak dużym problemie nie da się uruchomić wszystkich wokalnych możliwości czy aktorskich możliwości. Tego się nie da po prostu, bo to musi puścić. Musi puścić pewna prawdziwość i wtedy jest strzał, jeżeli chodzi o e, wielką gwiazdę.
Czyli tej prawdziwości w przypadku Natalii zabrakło.
Wydaje mi się, że tak. No, no wszyscy wiemy, jak to tutaj e, wygląda. Jest, ja, ja jestem e, trochę przerażona tym, co, e, bo obejrzałam specjalnie, bo nie mogłam uwierzyć, że się kilka dni temu stało. Do mnie docierają takie wiadomości trochę z opóźnieniem, e, ale e, no, wygląda na to, że chyba tak.